A, witam!
To czekaj, idę do domu i już ci dam.
Oto kolejny odcinek Minecraft Świat Modziarza. Jest ze mną dzisiaj
Jojo.
I fryta.
oraz ja, który jestem niewidzialny. No znaczy się, jestem chmurką.
A ja jestem wyrewolwerowany rewolwerowiec wyrewolwerowany rewolwerem.
Ja też.
<laughs>
Nikt mnie nie zobaczy, nikt mnie nie zobaczy, nikt mnie nie zobaczy, nikt...
O, mam dyrta teraz. Gdzie?
Dobra, dawaj tego dyrta, a nie dyrto.
I- A ja jestem duchem.
Łapaj.
Dawaj, że... Nie mam żarło.
Ja jestem duchem.
Rzuciłem ci przed domem.
Dobra, ja robię wieżę moją.
Jestem duśkiem. Ten odcinek, nawet nie wiem, który już jest. <laughs> Nikt mnie nie widzi, nikt mnie nie widzi.
Oh, fuck it.
Nie widzisz mnie, nie?
O, widzę cię, Paweł, chodzisz przy tych, przy mojej wieży.
To bo ja jestem chmurką, nie?
No.
<laughs> Ja powiedziałem to od razu. Do mnie Jojasz, jo, jojo do, Jonasz do mnie.
Jonasz! Da,
No.
Nie widzisz mnie, nie?
ej, daj mi ktoś jakiś, dajcie mi jakiś kilof.
O, jest, jest.
Łapaj. Łapaj.
Czekaj, już, chwila.
Tu ci rzucę na środek wieży.
Chwil, chwilka!
Dobra, będę latającymi przedmiotami. <laughs> Jestem duchem. Mam sześćdziesiąt dwie strzały, bo teraz zdobyłem kolejną. Kolejne dwie. My mamy już łuki, bo nawet nie pamiętam, na czym mieliśmy. Dobra. Czekaj, strzela sobie w tę górkę. Ała! Co?
Creeper! <laughs>
A, ale creeper, ale creeper wybucha, a nie strzela ognistymi strzałami. Więc ty się...
Oj, po, pomyliło mi się.
A, albo piorun.
Jonasz, ale fail. Wstydziłbyś się na, na, na oczach widzów.
Dobra, zmienię na lighting i też, też będę w ciebie z piorunami strzelać.
Nie lajte.
No lighting to jest piorun.
Dzięki za cynkę, nie widziałem.
O, kości, kości, kości. Kolejne kości. Ała!
Kurde, pudło. A nie, trafiłem go. Come on, nopku.
Nie trafiłeś we mnie, tylko w sadzonkę. No i znowu we nie trafiłeś, tylko w ziemię. E, ład... Ja też mam wieżę, jak widzisz.
Trafiłem!
Teraz będziemy mieli obok siebie wieżę. Wieży. Ej, nie wolno ci strzelić mojej wieży.
Ja nie strzelałem.
Ja, ja mam tutaj wieżę.
Dajcie mi kilof.
Dałem ci na tam leży.
A, aha, mam, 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 mam już, mam już, mam.
Ja też mam kilof.
A ja sobie diaksowy zrobię, bo żelaza nie mam.
A ja mam diaksowy.
Ja mam...
Ja sobie też zrobię.
O, znowu mam sześćdziesiąt dwie strzały, bo jakaś strzała leżała. <laughs> Co chwilę jakieś strzały albo kości znajduję i mówiąc szczerze, co chwilę mi się odnawia. O, ja chyba sobie pójdę na chwilę ten do... Do kopalni albo do czegoś, bo chcę sobie wydobyć trochę tego żelaza albo czegoś. Nie.
Ja mam pięćdziesiąt pięć żelaza, he, he, he.
A no tak, miałem zrobić tę chatkę rybaka, bo nam się znowu nie zapisała.
Dzisiaj nic z Pawłem nie zapisuję, szczerze.
Nie, zapisał.
Ej, ja, ja tą chatkę robiłem z pięć razy, nie?
Zapi-
<laughs>
Trzy razy, trzy razy. Sorry, trzy razy.
Albo cztery, nie wiem.
Kurde, stone bricki mi się kończą, chłopaki.
Cztery, cztery. Ja mam dużo kobla, jak chcesz, to ci przepalę.
O, przepalaj.
Ja też, ja też mam dużo kobla.
A macie kilof na Silk Toucha muszę.
Dobra, buduję chatkę rybaka.
Ja mam jedynie na szczęście jeden.
Już informuję, że inaczej będzie wyglądać, już mówię. Będzie miała więcej wejść.
Paweł będzie wchodził do domu po schodach przez pięć lat.
Nie, bo sobie zrobię później windę.
No dobra, Oskar, jednak, jednak nie mam.
Creeper!
Mo- mogę ci potem interwara dać, ale tak nie mam.
Dobra, buduję sobie już chatkę. Ona będzie...
U Paweł ogarnął proste schodki, że nie spiralą będzie nie musi wchodzić.
Ała, no nie bij mnie tą wędką! Ostatnim razem to udawał, że chodzi ze mną na smyczy.
A to jest, aha, ty sobie zrobiłeś przez tą wieżę wejście.
No, zrobiłem. A co miałem? Zrobiłem tak, żeby mógł wejść z dwóch stron i, i mam teraz wyjście ewakuacyjne. Mam wejście ewakuacyjne. I teraz tak, sobie biorę set homa, a później wchodzę. Bo będzie nieprzyjemnie.
Mam pawcie na smyczy.
Ja sobie idę, zaraz się oderwę z tej swojej smyczy.
Nie ma.
Ej, ratunku, pan mnie, pan mnie torturuje. Pan Jojo mnie torturuje. Ej, jaka ma być podłoga? Z piasku czy normalna? Jaka ma być podłoga? Z piasku czy normalna?
Piasku.
No to niech jej będzie piaszczysta. Zostaw mnie tą swoją smyczą, bo już mnie to boli. I ce...
Budujemy dom na piasku.
Cena nie gra roli dziś.
A ty gdzie uciekasz?
Zwiewam przed tobą, ty ludożerco. Ratunku, ratujcie mnie. On nie mnie. On jest...
Mam pawcie na smyczy.
On jest...
Kurde, zaraz noc jest. Oskar, ty masz łóżko?
Ja... Y, y, jak chcesz... O, Oskar za,
Nie mam łóżka.
A to ja ci dam.
Oskar, a ja mam wełnę.
Ja mam łóżko, więc nie wyjdę tą wełnę sobie zrobię.
Jak chcesz, możesz zamieszkać u mnie. Ja mam dwa łóżka.
Spoko. O, to idę.
Ej, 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 ej!
Idę do ciebie do wyra.
Ej, słyszałeś, co ci proponuję?
Set.
A Jona, że skąd te niby brodawki wziąłeś?
Z Netheru.
E, przecież...
Znaleźliście? Potem, jak mnie nie było?
No.
No.
No. Jak była ta przerwa tam.
To pożyczę trochę.
No, poży... no ale ani się masz mi zerwać.
Teleport!
Ej.
Teleport się do mnie. Jak chcesz, możesz zająć te łóżko przy skrzynce.
Oskar, jak chcesz, to ja ci dam, bo ja mam w skrzynce tego Netherwa.
Już mam, już wziąłem sobie.
Co?
No to chodźcie, jak na razie możecie u mnie na...
A nie wziąłeś.
U mnie możecie spać. Jak na razie.
Ściąłem ci.
Nie, nie ma mowy, Pawciu, nie mam po, nie ma mowy.
Możecie u mnie spać. Ja mam dwa...
Oskar, chcesz, chcesz, ja ci dam jedno łóżko.
Ja nie idę do Pawła, idę do Pawła do wyra.
Chodźcie, możecie, możecie iść na górne piętro, jest wolne.
Ja już śpię, ja już śpię, nie ma co.
Nikt go nie zajmuje.
Chwila, idę, czekajcie.
Chodzi mi... Y, ostatnie piętro. Jest niezajęte. Więc jakby co, to możecie je wziąć.
A ja już śpię, więc szybko idźcie, bo mi się nie, nie chce czekać.
O, ja już idę do góry. No i będziesz mógł się tepnąć do mnie. Tutaj możesz sobie u góry zamieszkać. Tutaj mieszka Adam ze mną. Na tym piętrze. No, zamieszkałeś na, na moim łóżku oczywiście.
No tak. Ja, ja muszę mieć królewskie wyra, nie jakieś łachmany.
Jasne, te...
Ja mam dwa, a ja mam dwa łóżka obok siebie, błe.
Jasne, te łóżko jest zrobione przeze mnie, a to jest przez, przez tego, przez Adama. Ja sobie zrobiłem z brązowej i tam...
Nie mówi się Adama, mówi się gangusa kropka p l.
Dobrze, niech będzie.
Mówi się Gangus.
Ja też czasami na jo... Ja też na jo... ja czasami mówię Jonasz, nie? A ty czasami się...
No.
A, czas... a raz ci chyba się wymsknęło i powiedziałeś na mnie Paweł, więc wiesz.
Mówię na ciebie, Pawciu.
No właśnie. Więc ja się nie martwię. No i kolejne marchwie. Muszę sobie je zasadzić.
Ej, no!
Lubię mieć marchewki.
Strollowałem cię.
No weź, bo zaraz padnę, ej.
<laughs> O, fuck it!
Lubię...
Chłopaki, ja padłem? Nie. Dobra, przeżyłem. <laughs> Lol.
Ja lubię mieć trochę marchewek dla siebie.
Jak ja cię, jak ja cię dorwę, to chyba nie będę żył.
Lubię mieć marchewki dla siebie. Moje marchwie. Zaraz was posadzę.
Ej, no weź, ej!
Prze, sorry, sorry, nie bij, nie bij, nie bij. Ja też nie mam H P, masz sześć na dwadzieścia, ja też mam gdzieś tyle. Nie bij, nie bij, nie bij. Błagam, błagam, nie bij.
Uważaj!
Dobra, sobie, dzięki za pajęczynę sobie porozwalam, sobie łuk zrobię.
Hej, co się stało? Co jest żarło?
No kurde, no nie strzelę, bo cię strzelę.
No co? No co? Pa, no paje, pajęczyny ci daję, no czego chcesz?
Już mam.
E, fajnie.
Ej, szkielet tutaj. O, podnoszę.
A fa Ej, a jaki to jest pajęczyny?
Szkieleta bić nie mogę.
A, szkielet cię zabije.
Ej, a... Ej, pajęczyny, ej, pajęczyny to jest y, jaka nazwa?
Nie padł.
Yy, wziął, wziął. String.
Fire, explosive, compression, poison.
Net, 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 net.
No net, to Net ci to?
Okat net. Dobrze.
Nie bij mnie!
Dobra, chłopaki, macie coś du... O nie, dobra, idę sobie, idę sobie zrobić piecyk, przytopić pełno żelaza.
Zdążyłem. Zdążyłem. Mam cztery nici.
Co zdo... Co masz? Cztery miśki?
Nie, sześć nici.
Nici, a ja zrozumiałem, że masz miśki.
Ja też.
Miśki. Ja, ja, ja mam jednego misia.
Modziarz! Uhu! Przepraszam cię, panie adminie serwera.
E, jakby co, to mogę zrobić bana.
Co możesz?
Albo, albo whitelistę.
Nie, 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 to może nie. Budujemy dom na piasku.
Nikt nam nie przeszkodzi dziś. E. Dobra, kolejna część. Część tu. Nie, nie nagrywam już Camtasium, ponieważ ona robi mi inny, inną rzecz. Yy, robi mi takie pliki, które nie mogę odpalić przez... Yy, jak to się nazywa? Przez nie Media Player, tylko to się nazywa ten, czym można robić ten.
Bo źle zapisujesz.
Nie, to nie o to chodzi. Tutaj chodzi o to, że Camtasia mi... Yy, nie o to chodzi, że źle zapisuję, tylko chodzi o to, że jak próbuję z, yy, je przegrywać, przegrywać filmiki na, z intrem moim, żeby do netu później wziąć, no to...
Bo to musisz zapisać pod format A W I, ja też tak miałem.
Ale nie, mi chodzi o to, że ja nie mogę go je przetworzyć przez Camtasia, bo mi za dużo to zajmuje czasu. Yy, zajmuje mi jakieś trzy godziny może by zajęło.
Łe, to ja nie wiem, co ty masz.
No.
A ja idę do kopalni, bo mi się nudzi.
A zapisuję mi na siedemset dwadzieścia. No. To y, przez trzy godziny to mi się robi ten, jak to się nazywa? Eee, Move ma Marker to mi robi przez trzy godziny i to najwyższą jakość, czyli tysiąc dwa, tysiąc osiemdziesiąt p. No. A to mi robiło siedemset dwadzieścia prawie przez ponad, przez ponad trzy godziny miało mi robić. No to ja, no to zrezygnowałem.
Macie coś jedzenia dużo?
Jedzenia? E, za, za późno. E, za późno, jeżeli chodzi o to. O żarcie, ale...
Ja mam dwadzieścia kilka jabłek.
A, a Paweł, ty jeszcze nagrywasz?
No przecież nagrywam, nie? Jeszcze się nagrywa przecież, druga część już.
Aha. Aha, aha, sorry.
A, e, znaczy się mam trochę żarcia. Tylko, e, tylko się chciałem...
Na razie nie potrzebuję, dobra.
Tylko się chciałem zapytać, jakie lubisz? E, żarełko numer A czy żarełko numer B?
Ba, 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 ba.
Czyli lubisz bewsztyczek?
Tak?
A, a to jest... A nie, a to mi zabrał on. Łona i on chyba mi zabrał. A nie, dobra, jest tutaj coś. Bewsztycz... Yy, yy, rzecz... A to mi zabrał on niestety, czyli jojo mi zabrał wczoraj. Kurczaczka.
Co ja zabrałem?
A nie, to nie był kurczak, to była świnia.
Ja ci nic nie zabierałem.
Przepraszam, to był kawałek pysznej świni. Zabrałeś mi.
Ej, ja za... Ej, ej, pierwsze to zacząłem kopać już Marek, ale jaja.
E, a przy okazji muszę iść trochę kopać. Już mam trochę żarcia, czyli dwadzieścia cztery.
Na końcu ja zacząłem, więc już jest moje. A, węgiel mi się nie chce.
Dobra, ale wiesz, ale ja już idę. A ja przy okazji idę w innym kierunku. Ja idę...
Paweł!
Co?
Paweł, ja bym z Jonaszem nie grał, nie nagrywał, bo wiesz co on robi?
No wiem. O,
A co?
Co?
jajo, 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 mam jajo. O, kurczak, kurczak.
Jo, jo, Jonasz...
Ej, jas... Ej, jaskinia i diaksy, ale jaja.
No przy...
No, bo z X-Rayem biegasz, no to co?
Ja nie, nie mam już X-raya.
No a, już!
E, mam taki pomysł. Jeżeli on nie ma X-raya...
Po tym formacie mi się zlikwidował. Co ja tego miałem jeden pięć. Co ja miałem już nie mam. Popsuł mi się, nie wiem.
Nie, no sam bruk znajduję. Zapomniałem pochodnie wziąć z domu. Muszę się tepnąć. Home. Zapomniałem wziąć... I teraz będę się co chwilę to cofał. Okej, i teraz... Mm, i co? I pochodnie. Dobra, sześćdziesiąt cztery. O, ile ja mam tego krzemienia? Już sześćdziesiąt trzy będą. Będzie dużo strzał. O. Bo na ostatnim odcinku zauważyłem, chciałem sobie zrobić ten. Chciałem sobie zrobić pełno strzału, to musiałem, to musiałem sobie trochę pokopać, dlatego przeciąłem trochę. Trochę na chwilę spauzowałem. O dobra, no do kopalni.
Ej, kopalnię z tą opuszczoną znalazłem.
No, to ja już przedtem znalazłem, nie? Pamiętasz? A przy...
Ale, ale to jest inna.
A, dobra, to ja idę do starej naszej kopalni. E, Oskar, idziesz ze mną?
Może.
Bo ja już jestem w mojej starej kopalni, gdzie jest już opuszczona kopalnia.
Ja jestem w nowej.
A ja jestem w starej nowej. Ja mam starej, którą ja odkryłem, ja.
O, żelazo. A, a, a to to ja odkryłem.
A ja odkryłem jedną i nazw... Aaaa! Zgadnij, co się stało.
Czarny szkielet. O.
Nagle przede mną pojawił się creeper. Kolejny creeper? Przynajmniej będzie trochę doświadczenia.
Nie no, wybuch. Jak teraz mam się dostać do domu? Jako że to nie są za bardzo ciekawe chwile, naciśniemy przyciszczek, który może was nie zadowolić.
Chłopaki, znalazłem szmaragdy i diaksy, i diaksy, i dia, dia.
Oto
Oskar, Oskar, się, ej, Oskar, jesteś przy lawie?
pier
Yy, wy, wypieprzaj mnie stąd.
To dobra, Paweł, jesteś przy lawie?
pierwszy diaks. Pierwszy...
Jest. Jestem
Jestem, dobrze. Jestem... E,
mały jak mrówka.
O!
tylko mi, tylko mi nie muszę coś mi spalić. Nie, nie lubię cię.
Paweł, odsuń mnie się tu, bo ja tu diaksy chcę wydobyć.
A nie. Ej, to weźcie, jakie mam lagi tutaj.
To jest specjalny...
Jestem jak mrówka. Ale
Jestem duży jak dupka.
Paweł, proszę nie przeklinaj, bo dostaniesz na dupka.
Jestem.
Ale
Słyszę.
jeden mój pierwszy diaks na tym serwerze, chłopcy i dziewczęta.
A to już był mój... Czekaj, dziewięć, to trzy, dwanaście. Już mam dwanaście diaksów.
Ej, szmaragd, wy go nie widzieliście? Za pajęczyną był szmaragd.
No ja już mam. No i co, no i co, jara cię to? O Boże.
O matko.
Chłopak. Drodzy. <gasps> Paweł, zat- zatamuj to!
Cicho.
Dobra, zatamowałem to, bo tu masz zaponak.
Cicho. Ja mam ten, te slagi, bo zrobiłem coś. <laughs> Nie tak. A to wszystko dlatego, bo chciałem sobie wydobyć coś.
Chłopaki, chłopaki i dziewczęta, szukamy szmaragdu.
Ej, e, przy okazji muszę sobie zrobić piecyk, bo chcę sobie wydobyć, bo chcę sobie zrobić ten, e, wiaderko.
Dobra, mój pierwszy diaks na tym serwerze zaczyna się dobrze i...
E, e, Oskar, jakbyś... Albo nie, bo już nie mam żelaza.
Mogę, po... mam cię popchnąć do lawy? Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma w ogóle tych. Nie ma sprawy.
Nie, mnie o, mi nie o to chodziło. Mi chodzi o to, że ja nie mam żelaza i miałeś mi kopsnąć się, ale dobra. Zapomniałem, że ja...
Kopnąć?
Nie, nie kopsnij się, bo tam i tak już nic nie ma. <laughs> Zapomniałem, że już całe moją żelazo wykorzystałem.
Dobra, ja idę jeszcze gdzieś poszukać po tej kopalni, pobiegać.
Dobra, to zrobimy tak.
Ty, Paweł, już, już, już nagrywasz?
No, nagrywam, a co?
O, to fajnie. To y, widzowie widzieli moje, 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 moje diaksy, jak ja mówiłem.
Okej, to teraz... Znaczy się nie widzieli, ale e, słyszeli.
Ale słyszeli.
Tak.
Tak.
O, teraz będę mógł sobie zrobić. Co? Będę mógł sobie zrobić wiadro. Róbmy sobie wiaderko.
Świat mociarza.
Możesz sobie zobaczyć czwarty, nie, trzeci odcinek. Bo czwartego jeszcze nie ma. Chcę sobie zebrać trochę lawy, bo będzie przydatna.
Ja bym pułapkę chętnie zrobił na jojo i jak on się nazywa? Ten modziarz taki, no. Chyba go znacie. Znacie modziarza?
Przestań.
Bo ja go nie znam, ej.
I znacie młodzieża takiego kole- takiego chłopaka? O Jezu! Szkielet! Czy zombiak? Dobra, i zaraz szkielet.
Przestań, bo potęga, bo potęga młodzieża ciebie za, zabije.
Ha. Paweł?
Tak?
Długo myślałeś nad tymi żartami? Z W.
Nie. Myślałem nad tym jedną sekundę. Okej, potęga moniarza przywołuje lawę. Mam lawkę! To prawda, że lawa ma sto przepaleń? Chyba tak! Zobaczymy. O, mikstura niewidzialności. Zapomniałem o niej. Okej, strzałą walimy.
Ja tepam się do ciebie.
No i już mam, już mam skrzynkę. Już mam skrzynkę. Już mam skrzyń. Co ja mówię? Już mam lawę. <gasps> No co ja narobiłem? <laughs> Zrobiłem największą głupotę tego świata. Wziąłem mój miecz i prawie bym go wrzucił do lawy. <laughs> Bo nacisnąłem Q. Zrobiłem największą potęgę tego świata. Tepam się do swojego domku chyba. Bo nie, jeszcze nie. Jeszcze nie, muszę sobie coś znaleźć. Muszę sobie... E, kto chce mob spawnera? Kto chce mob spawnera? Ej, no właśnie, muszę...
Ej, a, ej, jakie lagi są na serwie? Ej, znaleźli... Ej, macie może jakiegoś tego? Może jakiegoś, jakąś wioskę N P C czy coś? Kur... Głupi lubię.
Wioska N P C? Oj, to dawno temu.
No.
Za późno. Kiedyś byliśmy, to całą...
A wy nie macie jakiegoś race minimap czy coś zapisywać? No ja! Chłopaki, ja to nie robię.
Race minimap? Może sobie... Co? Idę.
Masz połowę? Żartowałem.
Home.
Kurde no!
Jeżeli zdarzyło się to naprawdę.
Nie, nie zdarzyło się, mogę ci, mogę ci, mogę ci powiedzieć, że się nie zdarzyło i się możesz cieszyć. <gasps> Creeper! Nie!
Kolejna, kolejna ruda żelaza.
Nie!
I kolejne krzemionczko.
Chłopaki, zróbcie dzień.
Zróbmy dżem.
Dobra, ja robię dzień, a nie ma... Tu ma item już nie mam, kurde.
Ale przecież możesz sobie napisać time set.
Dobra.
Uwaga, widzowie.
Team. I patrzcie, jaka magia, niech się stanie światło.
O, to cheater!
Niech się stanie światło.
I stał się, i stał się.
Ty, a ty co ty chcesz tutaj? Ty brudny Jonaszu.
I stał się. I stał się Bogiem.
Jonasz to brudny Jonasz.
O!
Żulek.
Ej, no właśnie!
Jonasz żul.
Ej, tutaj jest kolejka, to ja sobie tędy pójdę. E, czym najszybciej się... A no tak, diamentowy miecz.
No nie strzelaj we mnie!
Biorę sobie trochę torów.
Hej, hej.
Uuu, ale tu ładnie. Ciekawe, kto tutaj był. Zapomniał oczywiście o węgielku. Oczywiście.
Paweł, czemu ty zbierasz węgiel jeszcze?
Bo chcę, bo chcę level.
To redstone już lepiej ci się opłaca.
No,
Chodźcie na zabawę.
a redstone'a za to nisko spotykam.
Na, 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 na.
A ja już chyba, a już chyba wiem, dlaczego, gdzie znalazł Jonasz mod spawnera.
Co?
A nie, to jest mój... Nie, creeper! Nie creeperku, nie creeperku.
Ja idę wam las ściąć na chwilę.
Nie.
No ja mam kości, wam zaraz to po, tego posadzę.
Wy... Znalazłem, e, znalazłem ten, jak się to nazywa, moją skrzynię. Nic oczywiście.
No, to ale to się automatycznie sadzi, więc to się szybko będzie sadziło. Se robiło te drzewa.
No właśnie.
Dobrze, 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 panie Poprze. Co?
No właśnie, specjalnie na tą, na tą okazję zrobiliśmy ten plugin na drzewka. Ała!
Nie ty, tylko Mateusz.
Co to? Ale na moje cen...
<laughs> Mate...
No tak, bo znowu będzie miał pretensje, że znowu nie powie... że powiedziałem kłamstwo. Co ja? Co ja?
Powiedz, y, ten odcinek jest dedykacją dla Wajchy Gaming, ponieważ
Ponieważ stworzył serwer.
źle robi pluginy i serwer jest zlagowany, przepraszamy.
Przepraszamy za błędy y, tak zwanego człowieka W.
Wajchę Gaming.
Nie, cicho. Nie możesz powiedzieć.
No, prze przepraszamy, nic nie słyszeliście, to jest Wajcha. Yy, to jest
To jest, to jest człowiek W. Pan W stworzył zły serwer.
Tej, no wyjdź mi stąd, ty mózg, że cię...
Net Arrow? Nie, to się na niego nie strzela. Slow Arrow? Nie. Poison Arrow? Nie. Compression Arrow? Nie. O, o Jezu. Już bym miał <clears throat> ten.
Jonasz? Powiedz mi, ty czy ma, coś, masz coś z głową?
Normal net, slow.
Czy mi się tylko tak wydaje?
Explosive, okej. I teraz wybuchniesz, wybuchniesz, szkielecie. Ha, ha, ha! A prawie wybuchł.
Mhm.
A to sobie narobiłem, prawie zginąłem. Szybko! Home! Home!
Daj mi żar... <laughs>
Nie! Nie!
No Jonasz! Paweł, weź go, Paweł, weź go, Paweł, weź go, bo ja go uduszę.
Nie.
Weźmiemy A D K.
Paweł, no to wyłącz.